Dzień dobry bardzo, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, witam was bardzo gorąco. Zapewne chcielibyście pograć w grę Fortnite na waszym komputerze z Windowsem siedem, osiem, dziesięć, a może nawet i jedenaście. Dzisiejszy poradnik pozwoli wam na to w stu procentach, bowiem zaprezentuję wam cały proces instalacji tej gry na komputerze. Zanim zaczniemy, dajcie koniecznie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, ten czerwony przycisk pod filmem. A teraz lecimy, przechodzimy sobie na stronę internetową epic games kropka com fortnite kropka p l home i oczywiście link do tej zakładki znajduje się w opisie pod tym filmem, także nie musicie szukać, wystarczy, że sobie klikniecie. Następnie, jak tylko przejdziecie na tą stronę internetową, to klikamy sobie w ten żółty przycisk tutaj po prawej stronie i wybieramy opcję pobierz. I teraz musimy powiedzieć systemowi, jak chcemy grać w Fortnite, czy chcemy grać za pośrednictwem PlayStation, Xboxa, Nintendo Switch, komputera P C czy urządzenia mobilnego. Oczywiście dzisiaj skupiamy się na komputerze, także klikamy w komputer i następnie musimy się zalogować, musimy się zarejestrować. Jeżeli nie macie konta w grze Fortnite w Epic Games, to oczywiście klikamy sobie zarejestruj się poprzez e-mail, ewentualnie możecie użyć platformy Facebooka, Google, Xbox Live i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli macie swojego maila, to koniecznie wybierzcie te opcje. Jeżeli nie macie, no to możecie bardzo szybko na przykład na Gmailu sobie taki darmowy mail założyć. Wpisujemy datę urodzenia, ja wybiorę akurat przykładową. Następnie klikamy w przycisk kontynuuj i teraz musimy zarejestrować się, podając konkretne dane, a więc kraj Poland, czyli Polska, oczywiście wasze imię, przykładowo będzie to Tomek Nowak. Następnie wyświetlana nazwa, o co tutaj chodzi? Wyświetlana nazwa musi zawierać od trzech do szesnastu znaków, może zawierać litery, cyfry, nie następujące po sobie myślniki, kropki, podkreślenia i spacje, a więc wpisujemy sobie tutaj nasz nick w grze. Niech to będzie na przykład Tomek X X X trzy cztery pięć. Następnie musimy uzupełnić nasz adres e-mail i oczywiście wybieramy hasło. Hasło musi składać się z co najmniej siedmiu znaków, jednej cyfry i jednej litery i nie może zawierać białych znaków, cokolwiek to znaczy, prawdopodobnie polskich znaków. Ok, no więc wpisujemy sobie hasełko, jakie nas interesuje. Możemy także otrzymywać informacje o nowościach, ankietach i promocjach od Epic Games. Proponuję Wam to zaznaczyć. Znam i akceptuję warunki świadczenia usług. Z tymi warunkami można oczywiście i nawet trzeba się zapoznać. Zobaczcie, tutaj jest taki regulaminek, jak sobie klikniecie, przeczytajcie, tak żebyście nie byli zdziwieni, gdy któregoś dnia dostaniecie bana i nie będziecie wiedzieli za co. Warto chwilę poświęcić, aby się zapoznać. Jeżeli już to zrobimy, klikamy sobie kontynuuj. Następnie mamy tutaj takie zabezpieczenie. Wybierz wszystkie obrazy zawierające wodnosamolot. Wodnosamolot to będzie prawdopodobnie ten wodnosamolocik. Bardzo proszę. I tutaj mamy jeszcze jeden i klikamy przejdź dalej. Ponownie wybieramy wodnosamolot. Proszę bardzo. No to tutaj te samolociki będą. Klikamy weryfikuj. I proszę bardzo, proszę bardzo. Jest!
A teraz przed nami weryfikacja adresu e-mail. Aby ukończyć konfigurację konta, zweryfikuj adres mailowy, wprowadź kod bezpieczeństwa, który wysłano na twój adres e-mail, a następnie kliknij poniższy przycisk. Pamiętaj, aby sprawdzić swój folder ze spamem, bowiem do spamu czasem mogą wpadać takie wiadomości. Tak więc logujemy się na naszego maila i na naszym mailu znajduje się weryfikacyjny kod, którego musimy użyć. I jest to cztery dziewięć dwa jeden siedem dwa. Ten kod sobie pobieramy, wklepujemy w to miejsce, następnie klikamy zweryfikuj adres e-mail. No i teraz musimy sekundę sobie zaczekać. Okej, dziękujemy za pobranie. Jeśli pobieranie nie rozpoczęło się, spróbuj jeszcze raz. Jest tutaj Epic Installer w lewym dolnym rogu, jak widzicie, się pobiera. Za chwileczkę sobie go odpalimy i będziemy musieli pobrać grę Fortnite na nasz komputer. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, mianowicie wymagania gry Fortnite. Wpisując w przeglądarkę Google macie frazę wymagania Fortnite P C, czyli na komputer, i tutaj wyświetla się Wam moja strona jako pierwsza, zatem klikamy jaki komputer do Fortnite, wymagania sprzętowe. I na tej oto stronie znajdziecie wszystkie niezbędne wymagania do tego, aby móc w ogóle w Fortnite'a na komputerze grać. A więc dowiecie się, jaki sprzęt jest potrzebny, a jaki byłby ekstra, żeby ten Fortnite jednak nam fajnie, szybko działał. Także linka do tej zakładki również znajdziecie w opisie pod filmem lub możecie sobie wejść przez Google'a. A teraz klikam w Epic Installer i czekamy, aż nam się odpali. Mamy instalator gry Fortnite, a dokładnie klienta Epic Games. Klikamy teraz zainstaluj. Następnie potwierdzamy przyciskiem tak i teraz czekamy, aż tutaj instalator załaduje wszystkie niezbędne pliki do instalacji i odpalenia launchera Epic Games, za pomocą którego za kilka chwil zainstalujemy sobie w pełni grę Fortnite i rozpoczniemy niesamowitą rozgrywkę. Pamiętajcie, aby dać łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo jesteście tutaj nowi. Znajdziecie na nim wiele ciekawych materiałów dotyczących gry Fortnite, Epic Online Service. Tutaj musimy potwierdzić tak jak najbardziej, a więc klikamy sobie tak, niczym się nie stresujcie, to wszystko jest niezbędne i potrzebne do tego, aby gra nam działała w stu procentach płynnie i niezawodnie, a do tego, abyśmy byli chronieni przed jakimikolwiek atakami hakerów w grze Fortnite. Także to wszystko trzeba zatwierdzać i potwierdzać. Czekamy, instalacja jest w trakcie i mamy już teraz pobieranie aktualizacji pięćset siedemnaście megabajtów aktualizacji Epic Games, tak więc trzeba zaczekać kilka chwil i za te kilka chwil rozpoczniemy pełną instalację gry. Weryfikowanie instalacji i teraz kolejne powiadomienie, czy chcesz zezwolić tej aplikacji na wprowadzenie zmian na tym urządzeniu. Oczywiście, że tak, zatwierdzamy przyciskiem tak i czekamy, aż program Epic Games Launcher nam się odpali na naszym komputerze. Jest, oto on, już nam się tutaj ładuje, zatem czekamy jeszcze kilka chwil i ponownie logujemy się poprzez nasz Epic Games Login.
Wpisujemy adres e-mail, którego użyliśmy przed chwilą podczas rejestracji. Wpisujemy również hasło, następnie klikamy Zaloguj się teraz. Oczywiście warto zaznaczyć opcję Pamiętaj mnie. Jeżeli zapomnisz hasła, oczywiście zawsze możesz je sobie przypomnieć, także nie ma się czym stresować. Cześć, Tomek X X X trzy cztery pięć. Od razu mamy takie powiadomienia na, to, na temat gier, które Epic tutaj nam proponuje w swoim zbiorze, także można sobie je również poprzeglądać. No i tak wygląda Epic Games Launcher. W tym oto momencie szukamy gry Fortnite, a więc wchodzimy sobie w wyszukaj, tutaj klikamy Fortnite. Proszę bardzo. I jedyne, co nam pozostaje, no to oczywiście zainstalować tę grę. Jest ona bezpłatna, warto o tym wiedzieć. Oczywiście klikamy w przycisk pobierz. Trwa ładowanie. Musimy zapoznać się z umową licencyjną zawartą między sklepem Epic Games a użytkownikiem końcowym. Jeżeli masz czas i chęć, możesz to wszystko przeczytać. Na koniec musisz zaznaczyć znam i akceptuję warunki umowy licencyjnej użytkownika końcowego. Klikamy zaakceptuj. Trwa ładowanie. Wczytywanie zamówienia. Klikamy tutaj w to miejsce, oczywiście, i klikamy złóż zamówienie. Wyrażam zgodę, zwrot środków i prawo do odstąpienia od umowy. Wyrażam zgodę. Dziękujemy, nie zamykaj tego okna, dopóki nie potwierdzimy, że płatność została sfinalizowana. Oczywiście płatności żadnej nie będzie, bo Fortnite jest darmowy. Tutaj ponownie klikamy znam i akceptuję warunki umowy licencyjnej użytkownika końcowego. Zaakceptuj. Wybierz lokalizację instalacji. Jeżeli macie super szybki dysk S S D, to oczywiście na nim instalujcie grę tak, aby działała maksymalnie płynnie. Jeżeli chcecie w innym folderze niż C, Program Files Epic Games zainstalować grę Fortnite, kliknijcie przeglądaj i zmieńcie sobie ścieżkę folderu, w którym gra zostanie zainstalowana. OK, klikamy zainstaluj. Następnie potwierdzamy przyciskiem tak. I teraz rozpocznie się pobieranie gry Fortnite. Tutaj w lewym dolnym rogu mamy taką opcję pobieranie i w tą opcję sobie klikamy. Proszę bardzo, mamy do pobrania aż czterdzieści przecinek dwa gigabajta, a więc troszeczkę czasu nam to zajmie. Musicie zaczekać, uzbroić się w cierpliwość, w międzyczasie porobić sobie jakieś inne ciekawe rzeczy, między innymi dać łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale i możecie również obejrzeć inne ciekawe filmy wprowadzające do tego niezwykłego świata, jakim jest gra Fortnite od Epic Games. Także czekamy, aż nam się gra zainstaluje, pobiorą się wszystkie pliki, a później sprawdzimy, czy działa. A zatem do usłyszenia za kilka chwil. Po pobraniu wszystkich plików trwa weryfikacja. Musimy zaczekać jeszcze kilka chwil, aż będziemy mogli rozpocząć rozgrywkę w Fortnite. Po osiągnięciu progu stu procent grę zweryfikowano, a dokładnie instalację gry i teraz możemy już rozpocząć naszą Rozgrywkę. Wystarczy użyć opcji szybki start, czyli kliknąć tutaj w miniaturkę Fortnite i przycisk uruchom lub wejść bezpośrednio do biblioteki, gdzie będziecie widzieli waszą grę Fortnite, która została zainstalowana na komputerze. A więc klikamy sobie uruchom i sprawdzimy, czy gra będzie nam bez żadnego problemu działała. Po kliknięciu w uruchom widzimy ekran wczytywania gry, tak więc prawdopodobnie wszystko jak najlepiej nam się udało i gra została pomyślnie zainstalowana. Trwa logowanie według naszych danych, które podaliśmy podczas procesu rejestracji. I już teraz odblokowano stronę karnetu bojowego, stronę pierwszą. Oznacza to, że możemy rozpocząć rozgrywkę w grze Fortnite w aktualnym sezonie. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak grać w Fortnite, to koniecznie subskrybujcie mój kanał i koniecznie zaglądajcie na filmy, które dodaję, bowiem właśnie na moim kanale znajdziecie bardzo dużą ilość poradników. Dryfowanie, czyli odpalanie gry, ustalanie wszystkich niezbędnych wymagań, ustalanie wszystkich niezbędnych opcji wyświetlania, opcji dźwięku i tak dalej. A teraz łączenie, a więc za chwileczkę powinniśmy się dostać do środka, do centrum gry Fortnite i będziemy mogli rozpocząć wspólną walkę i zdobywanie nagród w tej jakże popularnej gierce na całym świecie. I widzimy pierwszy ekran, rozpocznij następny rozdział. Wystarczy kliknąć literkę E, aby rozpocząć grę w aktualnym rozdziale, w aktualnym sezonie gry Fortnite. To by było, moi drodzy, na tyle. Bardzo się cieszę, że mogłem wam pomóc i że dzięki mnie będziecie wiedzieli, jak zainstalować grę Fortnite na waszym komputerze. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, dajcie łapkę w górę, jeżeli ten materiał był dla was przydatny. No i cóż, do zobaczenia na wyspie. Trzymajcie się. Cześć!